Silin jest wykonany głównie z polimerbetonu, czyli betonu, w którym cement został zamieniony na żywice syntetyczne. W ACO z polimerbetonu produkujemy bardzo dużo rzeczy. Eee, od podstaw wycieraczek przez korpusy wpustów podwórzowych, e, odwodnienia liniowe oczywiście, aż po chociażby płotki naprowadzające dla płazów. Polimerbeton jest materiałem nienasiąkliwym, w wyniku czego nie infiltruje w niego woda. Jest wysoce odporny na szkody mrozowe, z tego, te, z tego też powodu, ponieważ woda nie infiltruje nam w kanał, w wyniku czego nie narusza jego struktury.